Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku The Island Challenge. Jak tutaj widzicie, El, zaczynamy odcinek z Eleną, która no higieny nie ma za fajnej, ale co się stało? A, zawstydzony? Czemu? Przecież nie popuściłaś przy nich? O co chodzi? Nie wiem, zjedz sobie może kokoska. I ogólnie powiem wam, że chciałabym właśnie tutaj postarzyć naszego Aleksa. Stwierdziłam, że jeden dzień będziemy mieć, wiecie, małego. Postarz, chodź. Ponieważ, no wiecie, no bez sensu tutaj, żeby był taki mały, a tutaj, wiecie, też potrzebujemy szybciej, zresztą też można zawsze modyfikować zasady gry. Nie bądź zmówione, czy wiecie, muszą być tak, czy nie. Wczesne dzieciństwo i teraz co by ci tu dać? Może, nie wiem, ciekawe świata. Dobra, weźmy ciekawe świata. O matko, w coś tu jest ubrane. Dobra, oczywiście będziemy zmienić strój. I od razu mu tutaj łóżeczko musimy wstawić, no bo wiecie, nie mamy łóżeczka. Tutaj włączymy i oczywiście pięć gałązek idzie na to. I już mu tutaj kładziemy. I tak kołyskę tutaj będziemy już dawać, wiecie, tutaj parze obok, bo też będę chciała się, żeby oni się dzisiaj, wiecie, postarali o dzidziusia. Także czekajcie, to może tu przeniosę. Nie idzie, dobra. To mi się wydaje, że będzie ok. Powiem wam, że nie wiem, które tutaj by było takie, można powiedzieć, najbardziej, wiecie, takie wyspiarskie, bo nie ma tutaj takiego i chyba pójdziemy, no wiecie, w... No tylko jakie to śliczne, mi się tak podoba, no tak za bardzo nie pasuje. Dlatego mi się wydaje, że może, nie no, w samochodzik to chyba to będzie to podstawowe, będzie najfajniejsze i tutaj oczywiście damy takim, mi się wydaje, kolorku. Może was tutaj przesuniemy, małemu damy tu bardziej. O, tutaj. O, i fajnie. Dobra. To małego tylko będę musiała później przebrać, no bo nie zostawię go w takich ubraniach, no bo... No. Yy, daj jedzenie z wyposażenia. O, możesz tak dać? O, to fajnie, dajmy ananaska. Ty jak tam? Ty jesteś w miarę. Ty tu nie jesteś nawet głodny, ale damy ci... O, to Sofia śpi cały. Może wiecie co, moglibyście mi tu wstać, postarać się o to dziecko. W ogóle z kibelkiem coś się im stało, nie wiem, takie brudne, wiecie, nie mogę tego wyczyścić. Ej, nie zostawiajcie małego. Wy się tam starajcie o dziecko. Za chwilę idziemy już do losowania.
Ej, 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 nie robimy żadnego bałaganu. Chodź, chodź. No, ja cię za chwilę będę przebierać. Mateczko, chodź tutaj do swojego dzieciątka. Popraw humor. Co, idzie to jednak wyczyścić? Dlaczego mi się nie pokazywało? No to jest użyj... Aha, to jest użyj kapki wysiłku? W sensie mycie, czy co? Dobra, tu chodź. Chodź, bo tutaj Sofia musi zrobić test ciążowy. Zobaczymy, czy się udało. Mam nadzieję, że tak.
Warga. Oh, Stoon.
Co, jednak nie. O, jest to ja. Dobra. To my lecimy teraz już do losowania. I dziesięć to poświęcenie dwóch uprawnych roślin. Dobra, także ja już jestem tu przy naszym ogródku, można powiedzieć. I tutaj dwie rośliny, to co? Może kaktusa oddajemy. I tutaj yy, ananasa, o, dobra. Nie jest najgorzej, wiecie, wolę na pewno poświęcać dwie uprawne rośliny niż, nie wiem, sima, nie? Dobra, to ja już wracam do was następnego dnia. Siódemeczka i dostajemy pięć nowych gałązek. Więc jak widzieliście przed chwilą na głosowaniu tej pięć gałązek, to im się wyciągła jedna szósta, ale tą po prostu odniesiemy tam, żeby, wiecie, nie myliłam. I co? I bierzemy Elena. Schowaj do wyposażenia. Jak widzicie, dzisiaj nie ma za fajnej pogody na naszej wyspie. Dawaj, bierz. I coś do jedzonka. To znowu pójdziemy oczywiście w owocki. Jeśli chodzi o Aleksa, to go przebrałam. Także już wam go pokażę. I chodź na dół może, co? Poczytasz coś. O, także tak wygląda Alex. Jak widzicie, ma nawet tutaj ogarnięte wszystkie te, naprawdę starałam się go, wiecie, w nocy jak najbardziej, że tak powiem, dopieścić i coś się udało, ale aczkolwiek na przykład, wiecie, przebierałam mu tą pieluszkę jako sim parę razy, a on nadal jest brudny.
Almost. Umba Sabu.
A czemu ty jesteś smutny? Ej, wychodźcie wszyscy tu, co, bo jeszcze was piorun trafi. Może obejmij czule, żeby się tak nie bał.
Rerum Ganira.
I nie wiem...
Sugar Blue.
Opowiedz śmieszną historię. <laughs> Dobra, i to jest sobie bałagan, także jak musicie to posprzątać, przykro mi. I co? I lecimy dalej.
Mamy tutaj już nowy dzień. Tutaj Sofia właśnie przyszła, tutaj jedzonko jakieś, wiecie, tutaj ogarnąć. Aha, dobra, nasze nieistniejące rachunki, które oczywiście, no wiecie, niepotrzebne są, ale no zapłacimy, nie chcę mi się, powiem wam. W sumie może ten kod zrobię, zobaczymy. No, ma jakiś problem z tym ogniskiem, w sensie, wiecie, tak było ok, tylko po prostu ja go, wiecie, przekładam po prostu z miejsca na miejsce i nie wiem, o co chodzi. Było, to było wszystko ok, teraz mam jakiś problem. Dobra, ty też głodny, no jedzenie będzie, ale później troszkę. Elena, ty też masz zabawę w sumie. Wiecie co, zrobimy coś, co jest najłatwiejsze na zabawę i na towarzystwo. No leć. O, malutki. O, wreszcie się oczyścił. Tak? O, super, cieszę się. Aleks, co ty robisz, dziecko drogie? Nie. Chodź, chodź. Może poznaj go, co? Się tu chyba nie znacie. Zapytaj, jak minął dzień, zobaczymy, czy ci odpowie, co to masz. Czemu ty jesz takie posiłki? Gdzie ty im tu wchodzisz? Wyjdź stąd! A nie mogę, zero prywatności, naprawdę. Co ty robisz z gliny? No dobra, ej, ty to chodź się tutaj ogarnąć, a my idziemy do losowania. osiem i jeden Sim traci cztery punkty umiejętności. No i co? Chyba Sebastianowi to wybierzemy po prostu, wiecie, on jest jakby tutaj ostatni w tej, dlatego mi się wydaje, że będzie mi najłatwiej, wiecie, najzwyczajniej w świecie tutaj ogarnąć to, żeby, wiecie, mu nabić, bo jak wiecie, na przykład Aidenowi bym wzięła, to mogę już mieć problem właśnie z zapamiętaniem. E, to chodź od razu pływać rekreacyjnie, musisz no z powrotem nabić tutaj. I lecimy zobaczyć, jak tutaj żarełko jest gotowe, także chodź, wrzucimy coś na ząb wszyscy. Dalej, chodź, tup, tup, tup. Chodź, chodź, muszę później ogarnąć coś z tym ogniskiem, nie mam pojęcia, o co może chodzić. Dobra. No to weźcie sobie. Weź porcję. Weź porcję. I ty też weź porcję. Mały nie jest głodny chyba. Nie jest głodny, dobra. To co, ja już do was wracam na kolejne losowanie. Szósteczka i nowy sim. Także mamy tutaj nową wyspiarkę Alice. Jak widzicie, wyszła w takim no nieciekawej pogodzie, no ale cóż. Także ty, Alice, co ty byś mogła w ogóle się uczyć? Chyba ogrodnictwa najszybciej, tak mi się wydaje, bo...
Iara. Iara.
Yy, dobra. Nie, ktoś ma książkę z ogrodnictwa. Teraz tylko pytanie, kto? Ym, tutaj nie ma. Tutaj też nie ma. Może tutaj Sofia ma dwójkę. A kto ma jedynkę?
Co się stało, malutki? Co się stało, maluteńki? Gdzieś ty jest? Gdzieś ty jest, mały? Schodzisz sam, nie płakuj się. Spokojnie, rodzice się za chwilę tobą zajmą tutaj, no. Dobra, także ty, moja droga, się ucz. My tu potowarzyszymy, bądź po... O, właśnie chciałam powiedzieć, że nie wiem, kiedy będzie poród. Także fajnie. Urodź dziecko. Dawaj. Yy, kit z tym, leć dziecko rodzić. Dalej. Zobaczymy, czy dziewczynka, czy chłopiec. Leć. No, zobaczymy. Właśnie chciałam powiedzieć, kiedy to będzie poród, to tu proszę. Co ci jest? Czemu jesteś taka nie ten? Zjedz sobie owocki może, co? Dziewczynka, o, nazwijmy ją może... Chloe... Chloe? Czekajcie, źle napisałam. O, tak, nie? Dobra, może być Chloe. Fajnie, mamy dziewczynkę. Bardzo fajnie, może wiecie, tutaj się polubią. Zobaczymy, jak to będzie. W ogóle, matko, ile ich tych synów już tutaj jest. Gdzie ty, Sofia, lecisz? Olej to. Przykro mi, najważniejsze teraz jest tutaj malutka. Dalej leć. Dobra, ogarnijmy was tu wszystkich po kolei, bo to, to jest, powiem wam już teraz w tym momencie naprawdę wyzwanie, żeby ich poogarniać. I chodź tu później do małego, popraw humor. Rób zabawne miny. Ty. Ty jesteś nadal głodna. W ogóle po pierwsze to ty się przebierz, co? Eleno. No, dawaj. Eee, może w tą. I teraz oczywiście jemy. I jemy. Muszę oczywiście też niedługo tutaj porę roku cofnąć. W sensie, no wiecie, to my tutaj gramy na wyspie, gdzie jest cały czas ciepło, tak? Także jedz, jedz sobie. Chloe poszła spać. To... Ej! Alice, coś ty zrobiła? Nie idź opłakuj, co ty? Bo jeszcze nas będzie przychodzić teraz w dzień, bo powiem wam, że przychodzi do nas duch Chloe w ogóle. O właśnie, w ogóle teraz dopiero zauważyłam Chloe, Chloe. A. Powiedzmy, że to na cześć właśnie tutaj.
A, bo ty będziesz spała zaś na tym. No trudno. O, mały widzę, że jest zainteresowany. Ojeju, jakie urocze. Dobra, chodźcie mu zaś... Yy, ojojoj, ty musisz iść do łazienki, to leć dalej skorzystać. Ty jesteś brudny, jesteś głodna, ale ty masz owocki jakieś tutaj, to sobie zjedz, mały. Dawaj, jedz, jedz, no. No, ty jesteś zawstydzona. Dobra, zmoczyłaś się pewnie, jak zwykle. Dobra, to chodź tutaj. Poprysznicować, matko, tyle tych simów, że to jest masakra jakaś, serio. Ty, ty w ogóle mi, co ty tu robisz? O, już się pogoda ogarnęła, to fajnie. To weź zbierz cały plon. Czy możesz coś zrobić? A możesz to odchwaszczać? To odchwaszczaj. Dobra. To chodź, moja droga. Pójdziesz tutaj na dwór się załatwić. Nawóź. I tutaj może choć, nie wiem, troszkę rybek połowić, a później jeszcze sobie troszkę popływasz, co? Wiem, ty będziesz teraz przez... Ojejciu, a czemu ty tego nie jesz, mój drogi? No zjedz to. No dalej. Mamuśka, zmień brudną pieluszkę szybko, chodź tu. Jaki telefon? Olej to. No jedz te owocki. Co to się stało, że ty je wyciągasz, a ty ich nie jesz, co? Czy ja może klikałam umieść w świecie? Tak też może być. Dobra, no. Zjedz sobie wszystkie. Przynajmniej już nie będziesz głodny. Użyj pieluszki. Ah, wszyscy muszą prysznicem. Chyba będziemy musieli kolejny tutaj prysznic sobie ogarnąć, bo naprawdę ja to widzę bardzo słabo. O, znowu pada. To już idź do domu. Leć do domu, no. Jeszcze cię piorun tu trafi i tyle będzie. Chodź, chodź. W ogóle powiem wam, że mają wie cały czas jakiś tutaj problem z tym ogniskiem, wiecie, mogą go rozpalić, mogą dorzucić, ale nie mogą jakby właśnie sobie upiec przy nim czegokolwiek, także nie wiem, o co chodzi. Już wymieniłam im to i postawiłam naprawdę w takie różne miejsca, ale do niej nic. Nie wiem, o co chodzi. Kompletnie nie mam pojęcia, o co im chodzi.
Mały tu widzę, że rozmawia. Na potęgę, w ogóle macie tu tak strasznie ciemno. Yy, czekaj, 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 chodź tutaj wychowawcze, nie. Poproś o umycie się. Tak, please. Czy on się jakoś sam umyje, czy coś? Nie, no wątpię, nie?
O'Neil, Gahara Schwabi, Baroche, Yanabia Fora,
Czy on coś z tym zrobi? W sensie, no bo no nie trudno jest, ja mówię, ja tylko tylko pieluszki tutaj zmieniam.
Moose, Luck, Trip,
Ojej, nie płacz. Użyj pieluszki może, co?
Wabarani Bayumi. Tibu Anama.
Ej, to co tu się dzieje po prostu?
Yanka. Zilnoy.
Ym, może ucz mówić, co?
Badeso.
A później opieka nad małymi dziećmi i chodź przewinąć. Dalej chodź. Matko, jest to naprawdę tyle, że to jest masakra.
Delsa Cleva Zarb.
Co ty chcesz robić? Yy, głodna jesteś. No, czekaj, to możesz wytrzeć później. Później możesz tutaj też... I książkę odłożyłaś znowu, tak? Otwórz. Ajajaj. I czytaj, czytaj, moja droga, żeby chociaż ci to jakieś umiejętności wbijały się. Może ty, Sebastian, no cię w ogóle z córeczką poprzywitać, bo ty się jeszcze z nią nie witałeś. Jakby wypadało, mój drogi, troszkę. Dobra, to ty już tego nie czyść, ty się tam ucz. Zabawa. Czekaj, bo ktoś tutaj miał kaczkę. Czy ty się tą kaczką będziesz mógł bawić? Chyba Elena ją miała, tak. Czy ty, mój drogi, będziesz mógł się nią bawić? Czy nie? O, może się bawić, to fajnie. Mój drogi, cię przebieramy znowu. Ejciu, jak tu mu rośnie chyba. O matko, jakie wzory. Powiedzcie mi, że wy się wszyscy się już robicie śpiący, że ona jest chętnej naprawdę po rzadko do spania. To chodź się tutaj ogarnąć, weź szybki prysznic. Weź tak z dwa razy się wykąp, bo już was będziemy ogarniać do spanka. Później sobie zjedz oczywiście coś. I jak zjesz, to mi tu podejdziesz. Żebym wiedziała. Ty jak tam? Dobra, ty jesteś tylko głodna, to chodź sobie tutaj zjedz. Zjedz. I zjedz. Dawaj, jedz, jedz. No. I tu możesz w sumie posprzątać też. Byś tu tego nazbierało dosyć sporo, jak tam. Podrosło ci trochę, trochę ci podrosło. A to tutaj jeszcze kokosik, wiśnie. I też moja droga, chodź tutaj, żebym wiedziała, że wy jesteście ogarnięci.
Sofia, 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 zabawa. To też weź sobie coś poczytaj. I później chodź tu sobie też zjesz kokos, wiśnie. Mało jak ty tam. I ty chodź spać już, co? Ty chodź spać. Przestań mi ją opłakiwać, co? Jeszcze nas naprawdę będzie częściej odwiedzać. Tego nie chcę, chyba będziemy musieli ją po prostu odesłać, wiecie, w zaświaty. I ty już chodź się zdrzemnąć akurat. No bo ty już jesteś śpiąca, widzę. Dobra, ty się możesz już ogarnąć. Ty jak tam? Ty czytasz książkę, mój drogi. Dobra, to ty idź spać. Teraz jesteś smutna, dobra. Ringo, chodźcie wszyscy już. Gdzie ty mi tu będziesz szedł na dwór, jak tu masz toaletę jeszcze pustą, to chodź tu. Dalej, mam wczesną godzinę, ale co zrobimy? Podejdź. No oczywiście, wiedziałam, że to się tak skończy. Oni po prostu uwielbiają przychodzić koło toalety, ale jednak nie muszą zaliczyć już wpadkę, jak są koło tej toalety.
Samzo!
No dalej, chodźcie, chodźcie. No i oczywiście kolejna wpadeczka, no bo... No teraz musisz czekać, mój drogi, niestety. No ci nic nie poradzę na to. Dobra, ja tu ich będę ogarniać już. I leć spać. Ty tutaj leć się szybko tutaj ogarnąć i też spać. A ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i do zobaczenia, do następnego. Pa, pa.